Witam, teraz pokażę, jak wymienić starą wersję na nową wersję klamr, żeby pasowały do nowej stopy, do modelu dwa zero dwadzieścia sześć. Do tego wykorzystujemy śrubokręt krzyżakowy, który jest w zestawie z każdym trajkiem. Wymiana jest banalnie prosta. Tutaj jest śruba krzyżakowa, śruba normalna na krzyżak. Odkręcamy ją, wyjmujemy blaszkę zabezpieczającą, wykręcamy do końca tą śrubeczkę, całą, całkowicie. Proszę. Co mi dzisiaj wszystko z rąk leci? Proszę. Nową klamrę ustawiamy ząbkami tak, żeby patrzyła do, do przodu. I wkręcamy najpierw tą śrubeczkę. Proszę. Wkładamy ją w pałąk. Pamiętajcie, ona z jednej strony ma takie wybranie i to wybranie powinno być od strony śrubki. Dokręcamy. Ważna uwaga, sprawdźcie proszę, żeby ona licowała z krawędzią tej klamry. Czyli klamra musi być w ten sposób u, u, u ustawiona, dokręcona. Jeżeli ona licuje, sprawdzamy paluszkami, licuje dobrze. Więc z czuciem, ale silnie dokręcamy. Proszę. I gotowe. I mamy teraz założoną klamrę pod nowy rodzaj stopy. Gotowe. Chwila. Zobaczcie, bardzo łatwo w rękawiczkach się odpina i zapina. Czyli możemy sobie wziąć paluszkami i odpiąć taką klamrę, czyli i nartę, nie? No i zapinamy na stoku i gotowe. To wszystko.